Dzień dobry, cześć! W dzisiejszym odcinku zajmiemy się wszystkimi tymi nieszczęśnikami, którzy cierpią na zbyt małą ilość przestrzeni we własnym domu, we własnym mieszkaniu. Wydaje nam się przez to, że trening w domu jest niemożliwy, bo już nie wspominając o tym, że niektórym zdaje się, że jeżeli nie ma sprzętów, no to też tym bardziej się nie da potrenować. Pokażę właśnie w tym odcinku, że da się potrenować we własnym domu, da się, nawet jeżeli ma się mało miejsca, poćwiczyć tak, żeby zaktywizować całe ciało, a więc nogi, pas brzuszny, wszystkie mięśnie brzucha, barki, ramiona, plecy. Jest to jak najbardziej wykonalne. W, w niniejszych sześciu, co najmniej sześciu ćwiczeniach pokażę, jak można w prosty sposób wykorzystać małą ilość miejsca we własnym pokoju czy też w mieszkaniu i efektywnie poćwiczyć. Zapraszam. Jeśli ktoś z Was jeszcze nie przeszedł rozgrzewki, zatrzymajcie na chwilę nagranie, puśćcie jeden chociażby z moich filmików, w których pokazuję przykładową rozgrzewkę i wróćcie z powrotem do dalszego trenowania. Przypominam, że rozgrzewka jest oczywiście niezbędna, bez tego można się nabawić nieciekawych rzeczy, zwłaszcza w przypadku treningu, który no, skupia się na treningu siły. Zaczynamy. Zaczniemy od największej klasyki, czyli przysiady. Na przysiady zawsze powinno się znaleźć miejsce, więc myślę, że nie będzie z tym problemu. Dzisiejszy trening wykonamy już pod kontrolą czasu. Każde ćwiczenie wykonywać będziemy przez trzydzieści sekund, później będzie odpowiednia ilość przerwy. Każdy oczywiście taką, tak długą przerwę robi sobie, aż poczuje, że jest gotowy do dalszego ćwiczenia, do dalszego trenowania. Pamiętajcie o tym. Zaczynamy. Pamiętajcie, żeby całe ciało było napięte. Nogi, brzuch, tułów, wszystko. Przysiady mamy za sobą. Kolejne ćwiczenie, dalej na nogi. Wykonujemy wykroki połączone z zakrokami od razu w jedną całość. Tak więc jedno powtórzenie wygląda następująco. Jak już jesteście gotowi, odpoczęte, zaczynamy. Gotowi? Start!
Mieliśmy ćwiczoną jedną nogę, zmiana teraz na drugą. Zanim jednak zaczniemy, jak pewnie niektórzy zauważyli, ustawiłem się skosem do, do Was. To oczywiście jest e, łatwa sztuczka. Jeżeli macie mało miejsca, na przykład nie zmieścicie się albo wszerz, albo wzdłuż, czasem może się okazać, że ustawienie skosem może <laughs> to wasze miejsce, tę waszą małą ilość miejsca jednak oszukać i wtedy uda się wykonać takie ćwiczenie. Przechodzimy do drugiej nogi. Gotowi? Zaczynamy. Pamiętajcie o oddychaniu. Mięśnie brzucha napięte w każdym ćwiczeniu, jakim by ono nie było. Udało się. Mamy wykroki za sobą. Nogi póki co zostawiamy. Przechodzimy do ramion i barków. Wystarczy do tego ćwiczenia również niewiele miejsca. Przyjmujemy najpierw taki przykurczony przysiad. Ręce będziemy opierać, wypadając do przodu, tak żeby zamortyzować nimi rozpędzający się ciężar ciała. Zaczynamy. Dobrze Wam idzie. I wystarczy. Następne ćwiczenie. Kiedy już odpoczęliście, wygląda dość podobnie. Wyobraźcie sobie teraz, że mamy niewielki płotek przed sobą. Niewidzialny oczywiście, bo takie najtrudniej się pokonuje. I ten płotek trzeba górą przeskoczyć, przełożyć przez nie ręce i wracamy na początek. Wypychamy się oczywiście, tym samym mięśnie brzucha, całego ciała jest napięte. Przypominam, ćwiczymy trzydzieści sekund i zaczynamy.
Uh, wyszło dobrze. Ramiona mamy przepracowane. Idziemy krok dalej. Do kolejnego ćwiczenia wykorzystamy sobie łóżko. Jest to jeden z najbardziej niedocenianych, najbardziej zapomnianych przyrządów, przyborów do domowego treningu, a bardzo dobrze, bardzo ciekawie można je wykorzystać do skutecznego, dającego wycisk treningu. Pierwszy sposób, w jaki je wykorzystamy, to będziemy kłaść nogi na łóżku, ramionami podpieramy się na podłodze i wykonujemy ugięcia w dół, tak żeby poćwiczyć i zaktywizować mięśnie trójgłowe ramienia, ale nie tylko. Pracują wtedy również barki i inne poboczne mięśnie tułowia. Ugięcie w ramionach zależy od Was. Ja będę robił na tyle, na ile mogę. Nawet minimalne ugięcie będzie i tak bardzo dobrym wynikiem. Lepsze jest to, niż gdyby w ogóle się tego nie zrobiło. Przygotowujemy się. Przyjmujemy, przyjmujemy postawę, pozycję. Gotowi? Zaczynamy. Pilnujcie napiętego brzucha. Całe ciało musi pracować jak deska, jak sterta kamieni. Wyszło nam całkiem dobrze. Kolejne ćwiczenie. Po tym jak już oczywiście odpoczniecie, pamiętajcie o przerwie. Tyle, ile potrzebujecie. Wsłuchajcie się w własny organizm, on Wam dobrze powie, kiedy jesteście już gotowi. W następnym ćwiczeniu będziemy dalej nogi mieć na łóżku. Kładziemy się tym razem łopatkami, całym tułowiem na podłożu. To co, to, co robimy, to wznosy bioder, tak jakbyśmy się przygotowywali do mostka. Gotowi do wykonania ćwiczenia? Myślę, że wszyscy załapali. Przyjmujemy pozycję. Gotowi? Zaczynamy.
Mamy to. Tym ćwiczeniem o wiele bardziej działaliśmy na dolną część pleców, na mięśnie prostujące grzbiet, ale też na mięśnie obręczy biodrowej, czyli głównie pośladkowe, ale też inne, te, które obtaczają nam biodra dookoła. Jeżeli dokładnie to wykonywaliście, to na końcu też powinniście wykończyć ruch dotknięciem odcinkiem lędźwiowym kręgosłupa podłoża. To bardzo ważne, gdyż pozwala tym mięśniom w pełni poczuć ruch od jednego zakresu do końca drugiego. W następnym ćwiczeniu odwracamy się już, tym razem nogi kładziemy na łóżku, na materacu, ramiona będą nam tutaj opierać się o podłoże. Będziemy działać niejako jak harmonika. Na początek mamy zgięte ramiona i nogi i staramy się w trakcie wyprostować i kończyny górne i dolne, tak żeby przyjąć literkę odwróconą L. To ćwiczenie wymaga już trochę więcej, ale niemniej nie jest jeszcze aż tak zaporowe, żeby nawet początkującym się miało nie udać. A nawet dla tych, którzy już więcej mają siły w sobie, więcej umieją, i tak jest to ciekawe uzupełnienie do własnego treningu. Przygotowujemy się, przyjmujemy pozycję. Zaczynamy! Uff. Dobre ćwiczenie. Polecam. Tu mamy możliwość zmniejszania bądź zwiększania trudności. Im dalej od, odejdziemy rękami od łóżka, tym będzie prościej, ale do, tylko do pewnego momentu, ponieważ jeżeli <laughs> zbyt daleko wyjdziecie już z rękami od materaca, wtedy powyżej pewnej granicy zrobi się trudniej niż na początku. Dlatego popróbujcie we własnym zakresie różnych możliwości, tak żeby było wa- dla Was najlepiej. I ostatnie ćwiczenie, które chciałem pokazać. Tym razem zaczynamy z rękami tak samo jak było przed chwilą tuż przy łóżku. Wychodzimy następnie rękami jak najdalej jesteśmy w stanie, aż nasze ciało się naprostuje, będzie proste.
I tam już do wyboru. Można dodać jeszcze na koniec pompkę, ale nie trzeba, można od razu wrócić. Wybierzcie sami, jak Wam będzie odpowiadać. Jak już odpoczęliście, myślę, że się <laughs> udało to szybko zrobić. Przechodzimy do ostatniego ćwiczenia. Przyjmujemy pozycję. Gotowi? Zaczynamy. Mamy to. Ostatnie ćwiczenie wykonane. Na tym trening dzisiejszy będzie zakończony. To była moja propozycja dla ludzi, którzy nie mają zbyt dużej ilości miejsca, przestrzeni we własnym domu, mieszkaniu czy też pokoju. Te ćwiczenia powinno dać się zmieścić w Waszych przestrzeniach. Dajcie znać, czy to się udało. Jeżeli nie, to będziemy kombinować dalej. Ja ten trening całkiem dobrze wykorzystałem. Czuję się potrenowany przyjemnie, a też nie mam wystarczająco dużej ilości w tym miejscu kawałku, który Wam pokazałem. Nie było łatwo, nie było lekko. Pamiętajcie, żeby kombinować. Czasem wystarczy niewiele przesunąć się skosem do dostępnej przestrzeni, powierzchni i okazuje się, że nagle da się poćwiczyć. Nie rezygnujcie, nie traćcie nadziei. W każdym przestrzeni, w, każdej, w każdym miejscu da się wykonać trening, da się jakkolwiek poćwiczyć, żeby zastąpić jakoś siłownię albo na przykład niedobrą pogodę. Na dzisiaj tyle. Dzięki bardzo. Dajcie znać, czy się podobało i do zobaczenia w następnym filmiku. Kłaniam się.